Pokocham to miejsce. Ja dorosłem do rapu, ty dorosłeś do rapu, dorośliśmy do rapu razem. Zmienił się świat, tak minęło parę lat, ej, lepiej późno niż wcale. Ja dorosłem do rapu, ty dorosłeś do rapu, taka właśnie jest rzeczy
Klub Flow, jest z nami Onar. Siemanko.
Dobry wieczór, witam.
kolej.
Stary, ostatnio media poświęciły mega dużo czasu na ten cały spór na temat akta, stary, jakbyś się na ten temat wypowiedział w ogóle.
Było gorzej, było lepiej, było lepiej, było gorzej razem.
Wiesz, myślę, żebyśmy musieli za długo się tutaj rozwodzić, a tak naprawdę, jeśli mam być szczery, nie zagłębiłem się w każdy detal, który moglibyśmy poświęcić temu, więc nie chcę mi się jakby komentować tego. Myślę, że byłaby to dłuższa dysputa, a chcesz ze mną zrobić krótki wywiad pewnie na temat <laughs> płyty i koncertu we Wrocławiu, więc tyle. No, myślę, że zrobimy na ten temat oddzielny wywiad.
Kumam, spoko. Słuchaj, wiem, że wczoraj kręciłeś klip, gdzie to było, jaki kawałek i tak dalej.
Nie wiem, wiesz, kiedy będzie ten wywiad. Było to wcześniej niż wczoraj na pewno, przenosimy się w czasie, ale parę dni temu, w tym tygodniu, robiliśmy klip do kawałka Kiedy opadnie konfetti z Pyskatym i z Młodym M. To jest klip zrealizowany przez, znaczy realizowany, bo jest w trakcie, przez ekipę Toczy z Warszawy. Oni odpowiadają za sporo już klipów, więc nie muszę ich reklamować. Chociażby ostatni klip Kajmana, też z Pyskatym i z PZ-em, plus wiele, wiele innych rzeczy. No co, mam ci powiedzieć pokrótce, co tam się będzie działo, czy jak jest?
Tak, tak.
No klip, jak widziałeś zapowiedź koncertu tego, który nagrałem podczas nagrywania tamtego klipu. Jesteśmy w części, wyglądamy całkiem normalnie. Lata bardzo dużo konfetti, które jest wystrzeliwane z takiego półautomatycznego pistoleciku z nabojem ze sprężonym powietrzem. Wygląda to mocno efektownie. Plus jesteśmy w niektórych ujęciach pomalowani na jakieś dziwne czarno-białe twarze, które się później rozmazują i wszystko będziecie mogli zobaczyć już niedługo. Myślę, że w ciągu 2 tygodni powinniśmy zrobić premierę tego klipu, więc będziecie mogli sami zobaczyć, czy było warto malować twarze.
Relaks, Onar, trzy ostatnie płyty, jakimi się zajarałeś, poleciłbyś naszym słuchaczom.
3 ostatnie płyty jakieś zajarałem? O kurczę, ciężko by to powiedzieć. No ostatnio nie rapowo trochę mogę powiedzieć. Podobała mi się na maksa ostatnia płyta Sade, podobała mi się ostatnia płyta Gentlemana. Nie ta koncertowa, tylko ta wcześniejsza jakby studyjna, z której nie pamiętam tytułów.
To bardziej w stronę reggae.
No tu reggae, Sade, no to jakiś, wiesz, około soul, melanż, a melanż trwa, tam widzę.
<laughs>
I co jeszcze? A z rapu, co ja słyszałem? No, Jay-Z z Kanye Westem, zajebista płyta na maksa mi się na maksa podoba, wiesz, od dawna słucham Jaya, Kanye Westa mniej, ale Kanye West to, co robi z flow na tej płycie, to No to można tylko podziwiać.
Detron miazga.
Mistrzowska płyta, krótka, fajna, zwięzła, bardzo mi się podobała.
Właśnie kolejne pytanie troszkę a propos tej płyty, bo tam jest kilka alternatywnych kawałków. Co sądzisz o fuzji hip-hopu właśnie z dubstepem, rockiem, jazzem? To jest ostatnio mega popularne.
No tak, wiesz, nie zawsze to, co popularne, jest dobre, a jeśli coś jest dobre, to jest po prostu dobre, mówiąc prosto i bezpośrednio. Wydaje mi się, że wiesz, jeśli ktoś ma pomysł na to i ma szczerą zajawkę, no to słuchacz, taki ty jak ty czy ja, usłyszy to i wyjdzie coś z tego konstruktywnego, coś dobrego, coś, co wnosi w jeden bądź drugi styl muzyki, bądź w ogóle po prostu w muzykę coś wnosi. Wydaje mi się, że też jest sporo rzeczy takich na siłę robionych, które są po prostu, wiesz, że ktoś się kimś jara, ktoś się kimś nie jara, ale ten pierwszy go zaprosił, więc może będzie fajnie i to nie wychodzi, ale ja jakby nie eksperymentuję w tym kierunku, na razie nie mam na nic zajawki, jedynie wiesz, tak jak mówię, no podoba mi się reggae, a to, że mi się podoba, nie znaczy, że ja bym chciał połączyć mój styl z reggae, chociaż z Bobłanem mieliśmy taką małą, wiesz, przygodę singlową z zeszłej płyty, co wydaje mi się, że wyszło fajnie. A była jakaś fajna chemia i ten kawałek fajnie wyszedł, ale mówię, no jest okej, jak coś jest zrobione profesjonalnie i poważnie, a i ten, no nie, wiesz, dubstepu nie za bardzo słucham, elektroniczne brzmienia też mnie mało interesują, więc ja raczej pozostaję przy klasyce, nie?
Kumam, dobra, słuchaj, stały punkt programu, czyli Płomień 81, stary. Ja się nie mogę doczekać.
Poczekaj, poczekaj, płomień się nie. Okej, mamy. Mamy to pytanie. No co, no wiesz, miło mi, dziękuję, że nie możesz się doczekać. Jesteś ty i parę osób też mi to mówiła. Jest to dla nas bardzo miłe, przynajmniej dla mnie na pewno, wiesz, po takiej jakby nieaktywności płomienia, że ludzie oczekują jakiegoś naszego nowego materiału. Przez to też wydaje mi się, że po prostu działamy jakby obok siebie z PZ-em i cały czas coś robimy, dlatego ludzie mają taką opcję, że jakby wiesz, że zrobimy ten płomień. I chyba go zrobimy, no wiesz, nie chcę znowu mówić, bo już za dużo było mówione. Żadnych terminów na szczęście chyba nie podawaliśmy.
Nie, nie.
Mam nadzieję, że Paweł też nic nie spalił.
Nie. Dyplomatycznie bardzo.
Cały czas jest, wiesz, polityczna rozmowa. Polityczne zapowiedzi Płomienia 81. Wydaje mi się, że tak, no, ale tak jak ze wszystkim, no, jak gadaliśmy o tych fuzjach i łączeniu gatunków, tak samo o łączeniu mojego stylu z Pawła stylem, to wiesz, to musi być to miejsce, ten czas, to zajawka, dobieranie tych bitów, które chcemy i jakby obrany wspólny kierunek, bo wiesz, jakby rozchodzące się dwie osobowości, ta płyta nie ma sensu w ogóle, ale wydaje mi się, że dyplomatycznie mówiąc, że wyjdzie kolejny Płomień 81, czy to będzie w tym roku, czy w następnym, nie wiem, chciałem, żeby było w tym, bo mimo wszystko jest dobry czas, mamy, wiesz, dużo nagrywamy, mamy dużo do powiedzenia, wydaje mi się, i jesteśmy w dobrym miejscu, więc jak będzie dobra energia, siła, wiatr i zdrowie, to powinno być dobrze, nie?
Relaks, a czy jest szansa, że to wyjdzie w Step Records? Znaczy Nowy Płomień.
Wiesz, To raczej jest drugorzędna sprawa dla nas tak naprawdę. Ważniejsze jest, żebyśmy zrobili 3-4 kawałki, które pozwolą nam stwierdzić, że to, co teraz robimy, ma sens i idzie w dobrym kierunku, a to, czy wydamy to w Step Records, jak powiedziałeś, czy w innych niezależnych wytwórniach, czy gdziekolwiek indziej, to jest już drugorzędna rzecz dla nas, bo wydaje mi się, że najważniejszy materiał, a promowanie go będziemy mogli już dopasować do obecnych, wiesz, warunków, w jakich przyjdzie nam istnieć.
Plany na 2012 rok. Gdzie cię zobaczymy, co się będzie działo?
A powiem ci, że wiesz, 2012 rok zaczął się dla mnie całkiem nieźle. Pod względem odpocząłem parę dni, byłem u mojego przyjaciela na krótkim wypadzie, a później wróciłem i od razu wziąłem się do roboty. Będzie sporo, sporo rzeczy, niektóre niespodzianki. Będzie nagrywany specjalny jeden kawałek jako intro dla pewnej osoby, featuringi już zacząłem nagrywać, ze 3 już nagrałem, a mamy początek, tak naprawdę kończy nam się styczeń. Nawet wczoraj byłem w studiu Otrabawa.
A z kim?
Kurczę, nie wiem, czy też wiesz, tak mogę, bo niektórzy trzymają sobie jako niespodzianki gości i tak dalej, i tak dalej.
No, możesz zdradzić tajemnicę jedną chociaż.
Nie chciałbym... No. Nie wiem, czy bym chciał, nie. Myślę, że wiesz, ja też byłem niezadowolony, jak ktoś, wiesz, wysypywał z rękawa to, że będzie u mnie na płycie, a ja chciałem sobie to ogłosić jako mój newsik, nie?
No, no, no.
Więc nie chcę psuć, no. Powiem, że z różnych wytwórni, począwszy od Step Records,
To jest prosto pewnie.
prosto jak, nie, raczej jest prosto nie mamy jakichś tam wspólnych dróg i nagrywek. A bardziej Deal Gang, teraz będzie nowa płyta, tam się też pojawi. No zobaczymy, no myślę, że będzie się działo i jakby wiesz, jest dobry czas, chcę dużo pracować, chcę dużo nagrywać, bo jakby wiesz, czuję mocne wsparcie od ludzi, od chłopaków ze stepów, a po prostu od słuchaczy i jakby daje mi to pozytywnego kopa, więc jakby wiesz, no zamulanie nie wchodzi teraz w grę, nie? A no co, no będę siedział na pewno nad kolejnym solo, będę siedział nad płytą z jednym z raperów też z Warszawy, robimy taką epkę zajawkową, znaczy robimy, no w sensie mamy wybrane jakieś pierwsze bity i czy też zrobimy te 2-3 numery i stwierdzimy, że to jest to, to powiem ci, że zrobiliśmy tą epkę albo jesteśmy w dobrym kierunku, a teraz jest plan, no. Więc planów jest wiele, chciałbym, żeby 50-60% z nich się spełniło, to będę bardzo zadowolony.
Będzie się działo.
Tak zawsze, wiesz, trzeba mówić, naobiecywać, a później chociaż połowę spełnić.
Dobra, reasumując, słowo na niedzielę dla naszych widzów, słuchaczy.
A to w niedzielę będzie projekcja.
No tam, słowo na sobotę może.
Dobrze, słowo na każdy dzień tygodnia. Co, moi drodzy, słuchajcie rapu, dawajcie nam swoją miłość, swoje serce, kupujcie oryginalne płyty albo przynajmniej ich słuchajcie. Co, no pozdrawiam Wrocław, pozdrawiam całą Polskę, do zobaczyska. Elo.
Peace.
Owoc, który dojrzewał latami.